Skoro czekaliście, to jestem. Cześć, to Krwawy Krzysztof. Dzisiaj jestem w parku trampolin SALTOS w Łodzi. Testujemy dla Was. Tam jest Janek. Przyjechaliśmy dzisiaj z okazji jego urodzin, żeby sobie poskakać i potestować właśnie tego Saltosa. Rok temu byliśmy na strzelnicy.
Ekstra, przeładowanie.
Jestem po rozgrzewce i ledwo żyję. Idę zobaczyć, co tu się dalej dzieje, bo zobaczcie, jak to wygląda. Chyba całkiem nieźle, nie? Jeszcze raz. Powiem wam, jest epicko. Dosłownie tu jesteśmy dwadzieścia minut, a ja już jestem totalnie spocony. Wygląda to naprawdę fajnie. Te gąbki. Odważyłem się skoczyć. Teraz spróbuję stąd wyjść. Minęła połowa czasu, my spędziliśmy czas na skakaniu tam. Teraz idziemy zobaczyć, co jest tutaj.
Kryzysowi precz. Umyci, wykąpani, baran. E, idziemy do domu. Było fajnie. Saltosowi wystawiamy piątkę.
Było. Polecamy.
Naprawdę fajnie. I chętnie tutaj wrócimy.
Z pewnością.
Dzięki, pamiętajcie, kryzysowi precz.